Cześć! E, Dzisiaj chciałbym Wam pokazać pięć craftingów, których prawdopodobnie nie znaliście. Ja sam ich przez dłuższy czas nie znałem i ostatnio dopiero się dowiedziałem o nich, więc mam nadzieję, że Was zaciekawię nimi. Prawdopodobnie tak samo jak ja, też zawsze myśleliście, że żadnej nie da, że nie da się żadnej skraftować yy, zbroi dla konia. A o dziwo, da się, skórzaną się da. Też mnie ostatnio to strasznie zadziwiło. Ale jeśli ułożymy tak skórę, to wykraftujemy skórzany armor. Drugą rzecz, którą się ostatnio dowiedziałem, że w ogóle można przepalać chorus fruit, który znajdziemy w endzie, nie? Jeśli go przepalimy, to trochę useless item wyjdzie. Więc czemu to się tak długo przepala? No, w każdym razie wyjdzie nam takie coś. Nie pytajcie mnie, co to, je, co to jest, ale w każdym razie da się z niego skraftować dwie rzeczy. Endroda się da skraftować, cztery endrody. Nie wiem, czy to jest opłacalne, ja bym chyba wolał chodzić do endu, chyba że ktoś ma farmę blaze rodów. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić z tego upieczonego chorus fruita, jest, o dziwo, blok. Ten, który znajdziemy w endzie. Nie wiedziałem, że w ogóle go się da skraftować nigdy. Więc możemy mieć nieskończoność takich bloków bez szukania End City. Kolejną rzeczą, której też nie wiedziałem, jest to, że da się skraftować te wszystkie dioryty, andezyty i tak dalej. W ogóle to jest totalnie bez sensu. Dodajemy do siebie dwa białe, dwa białe rzeczy i wychodzi nam czerwony. Ja się pytałem, kto to wymyślił, X D. I ostatnią rzeczą na naszej liście jest też z tego, że możemy skraftować dioryt. Też tego nie wiedziałem nigdy. Pewnie wy też. I mamy dwa diorytu. Jeśli będziecie chcieli kolejną część pięciu nieznanych przez wielu craftingów, to piszcie w komentarzach, albo jak dajmy na to, że zostawicie pięć łapek w górę, to tam mniej więcej w okolicach tygodnia zrobię drugą część. No to żegnajcie!